Jaki wymiar urlopu przysługuje pracownikowi niepełnosprawnemu? Każdemu pracownikowi przysługuje ze względu na staż pracy dwadzieścia lub dwadzieścia sześć dni urlopu wypoczynkowego. Ponadto pracownik, który posiada orzeczenie o niepełnosprawności w stopniu umiarkowanym lub znacznym, ma prawo do dziesięciu dni roboczych urlopu dodatkowego. Jeśli jednak na mocy odrębnych przepisów pracownikowi niepełnosprawnemu przysługuje urlop wyższy niż dwadzieścia sześć dni roboczych, urlop wypoczynkowy, to wtedy nie przysługuje mu urlop dodatkowy, chyba że jest on niższy od wymiaru urlopu dodatkowego. Pierwszy urlop dodatkowy przysługuje po przepracowaniu roku od zaliczenia pracownika do stopnia niepełnosprawności umiarkowanego lub znacznego. Prawo do kolejnego urlopu dodatkowego przysługuje pracownikowi od pierwszego stycznia. Utrata stopnia niepełnosprawności powoduje utratę prawa do kolejnego urlopu dodatkowego.